Wracając wczoraj do siebie, w związku z tym, że nawet na YouTubie było nagrywane, że Dąbrowa 75 tam nagrywał sobie Michał razem z różnymi gośćmi, różne tam programy.
Mhm.
Ja go znałem tylko z internetu, mieliśmy się kiedyś spotkać, jak już kiedyś wspominałem, ponieważ on był też znajomym Marka Majchra, no i mieliśmy się razem spotkać na rynku w Krakowie. No ale do tego spotkania nie doszło. No w sumie wiadomo, no, miał kontrowersyjne różne poglądy. Michał, no wiadomo, kto nie pyta, ten błądzi, więc Michał też miał różne swoje rzeczy, aczkolwiek ja do tego podchodziłem z dużą rezerwą, ale mimo wszystko, jak to się mówi, jak człowiek ginie i internet huczy od różnych tam informacji, że kolejna osoba, kolejny youtuber, który poruszał różne tematy, które mogły też drażnić niektóre, że tak powiem, nacje, tak powiedzmy, delikatnie, więc pytanie było, co się z nim stało, no i pojechałem do tej Dąbrowy, tak. On z tego co wiem, to tam nie mieszkał, ale tam nagrywał, no powinien tam być jakkolwiek znany, zwłaszcza że była rozmowa o tym, że w pobliskim lesie zostało znalezione auto, jego ciało i tak dalej, i tak dalej. No i ja zrobiłem sobie taką, że tak powiem, wizję lokalną, tak. Jestem na wysokości tego numeru 75, patrzę, flaga biało-czerwona wisi, budynek ma obdartą elewację. No nie za ciekawie wygląda, widać, że to stare jest zaniedbane, no ale fakt faktem służyło tam jako studio. Niech będzie. I jadę w kierunku lasu. No, las jest taki, że jest to rzadzizna, że tak powiem. Z dworca kolejowego widać od razu ulicę, po której jeżdżą auta, więc tam prześwit jest i każdy by zauważył, jakby się coś tam działo. Poza tym wjeżdżając w kierunku targowiska na to, żeby jechać na Śląsk, no dosłownie tego lasu jest na tyle, że się jedzie minutę, może półtorej minuty. Więc de facto, nie wiem, 3 minuty jazdy od Dąbrowy powiedzmy maksymalnie 3 minuty jazdy. Ja już jestem właściwie poza lasami jakimikolwiek, jestem już w tym momencie w miejscowości Szarów. Zastanawiam się po prostu, o co tu chodzi. Zwłaszcza, że nie ma żadnych informacji, że nie wiem, bo tam z ciekawości mnie tam ludzie nawet pytali, że jak będę tam gdzieś jechał, no to żeby zobaczyć, może jakaś klepsydra wisi, może ktoś coś wie. Tam w Dąbrowie nikt nic nie wie. Poza jednym gościem, który mi powiedział tylko tyle, że jak się tam pytam o kogoś jakieś morderstwo, to że tam ponoć jest jakaś patologia, coś gdzieś, wiadomo, że gości może wystraszony, nie wiadomo co, ale tylko jeden mi się wypowiadał, żebym się raczej tutaj o nikogo nie pytał. I tylko tyle. Ale pozostali ludzie nawet tego Michała nie znali.
W ogóle nie słyszeli o tym, żeby był jakiś wypadek, żeby coś się stało. Po prostu jak kamień w wodę. Tak jakbym się znalazł w zupełnie innej rzeczywistości, że tutaj internet cały będzie szumiał, a miejscowi nie mają zielonego pojęcia o niczym. No to ja powiem, że w małych wsiach to czasami jest tak, że sąsiad wie, ile drugi sąsiad się napił wódki rano. No. A to dopiero jakichś takich tych. Jak do mnie przyjechało ABW, to przecież cała wieś huczała, że u faceta było ABW, przyjechało 12 samochodów, że było kartka pogotowia i że ja jestem jakimś Bin Ladenem. To jest jakiś kosmos.
Sławku, zrobiłbym taką małą puentę do twojej podróży. I teraz, drodzy Państwo, bo ja przejrzałem Sławka materiały, były dwa filmiki plus zdjęcie z plebanii. I powiem Wam otwarcie, rozmawiałem ze Sławkiem na ten temat oczywiście i jakie się wnioski nasuwają. No cóż, młody człowiek, który podążał w kierunku rozprawy, musiał przejechać przez ten właśnie mały lasek, krótki lasek, a żeby do niego dojechać, to było kilka minut, tak? 2-3 minuty. W związku z tym, jeszcze raz powtarzam, młody człowiek, nie przypuszczam, żeby miał problem z prostatą, że musiał się nagle zatrzymać w tym lasku po kilku minutach. No, powiedzmy sobie, nie bierzemy tej opcji pod uwagę. Skoro tam rzekomo miało to się zdarzyć. Następna kwestia. Jak to się dzieje? Że kompletnie nikt nic nie wie. Prawda? Gdzie w zasadzie, to tak jak mówiłeś, Sławku, każdy wie, ile wypił, ile zostało nawet. Co niektórzy wiedzą również. A tu cisza. I teraz tak. Powiedz mi, Sławek, jedną rzecz. Pan Bednarz kilka dni temu robi spektakl przed plebanią, gdzie rzekomo była jakaś bójka. On z kimś tam, gdzie on się jeszcze chwalił, że on tą walkę wygrał, ale jest poturbowany, pokazywał plecy, rozebrał się. Pan Bednarz też tam miał jechać. To wszystko jest mniej więcej w podobnym czasie. Niewyjaśnione. Cóż, czy Bednarz chciał sobie zrobić tak zwane alibi? No nie wiem, jak to w ogóle nazwać, takie upozorowane, bym powiedział, alibi. Czy one było konieczne? Po co? W jakim celu? Nie będę odpowiadał, każdy sobie przemyśli, w jakim celu mogłoby to być, prawda? Kto zna Bednarza, to wie, kim ten człowiek jest. U mnie ma wyjątkowo niskie notowania. Jak się to wszystko weźmie do kupy, drodzy Państwo, no faktycznie wyjątkowy mętnik. Co ty, Sławek, sądzisz? Bo to jest w jakimś stopniu powiązane, prawda? Mimo wszystko nie było to robione bez kozery przez Bednarza.
Ja po prostu powiem szczerze, żeby dojść do jakiejkolwiek prawdy czasami, to no jest to bardzo trudne, bardzo trudne. A czasami może, ja przynajmniej wychodzę z takiej sytuacji. Ja to tylko ruszyłem na zasadzie takiej, że ja jako człowiek, jako zwykły człowiek, po prostu pojechałem, ponieważ inni też byli zainteresowani z kręgu znajomych, co z tym Michałem się stało, mieszkasz tam blisko, to podjedź. No chyba każdy normalny człowiek, jeżeli ma dosłownie tam 5-6 kilometrów, to podjedzie. To nie chodzi o to, że się chciałem bawić jakiegoś dziennikarza śledczego, czy tam cokolwiek. Po prostu podjechałem sobie, żeby się dowiedzieć, co też się tu wydarzyło i co ludzie tam gadają. Tak z ciekawości zupełnie. I jak się dowiedziałem, że to jest absolutna cisza, to stwierdziłem, o, to musi coś być grubego chyba. Po prostu od razu mi się zapaliły jakieś lampki i z drugiej strony twierdzę jedno. Ja nie jestem osobą upoważnioną do tego, żebym się bardzo zajmował tą sprawą, ze względu na to, że czasami jak się za bardzo w coś człowiek wchodzi, to potem ma różnego rodzaju problemy, dziwne kwestie, ja już to przeżyłem, dlatego po prostu tylko tyle powiem wam jako opinii, nazwijmy to publicznej, że ci, którzy tu przejeżdżają być może w okolice Tarnowa i tak dalej, niech sami podjadą. Może ja akurat miałem pecha, że w niedzielę trafiłem na kilka osób tylko, no bo generalnie każdy odpoczywa, upał był i na te osoby, na które trafiłem, akurat nikt nic nie wiedział, bo akurat tak było, co nie? Może ludzie się też boją cokolwiek mówić, ja nie mam pojęcia, ale dla mnie to było dziwne, dla mnie to wszystko było takie bardzo dziwne, bo już upłynęło trochę czasu, a jak to się mówi, w małych wioskach to bardzo często się człowiek dowiaduje o czymś, nawet po tygodniu czy tam po dwóch, że coś się tam wydarzyło, że kogoś znaleźli, że coś się stało, że ktoś na przykład, nie wiem, zemdlał, czy coś mu się stało, to przecież wiadomo jest, że potem się mówi i różne rzeczy z tego wychodzą, tak? No ale to rzeczywiście dla mnie jest bardzo dziwne z tym Żulikowskim, bardzo dziwne.
Dla mnie również, <clears throat> przepraszam najmocniej, dla mnie również.